No i mamy czerwiec. I tak jak zapowiadałam, liliowiec żółty, przepiękny, ogromna plama liści. Jeszcze na tle tego liliowca małe iryski i pięciornik, też burza białych kwiatów. Wyglądają pięknie. No i jeszcze ta niebieska hosta, są fantastyczne. No i jeszcze zakwitły mi iryski cebulkowe. Też piękne. Troszkę przysłaniają je lilie, które też wkrótce będą pięknie wyglądać. I razem z odmianą innej hosty kwitnie też kwiat, który wcześniej zawsze wykopywałam. Dowiedziałam się niedawno, że wcale na zimę nie trzeba go wykopywać. I pięknie zakwitł. Nie pamiętam, jak się nazywa. W oczku też zakwitają już rośliny, powypuszczały lilie. Wszystkie, które posadziłam. No i jeszcze wypłynął już też żabiściek. I wypuszczać zaczyna strzałka, grążel. Pięknie wyglądają. Spod hortensji Anabel pięknie wychyla się bodziszek. No i oczywiście wędruje ze mną mój pupilek. Gdzie jesteś? Hej, Fifi, pokaż się. Fifi. Oj ty, ty, jak ty się miziasz. Jak ty się miziasz. Och ty, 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 ale byś sobie pogryzł mojego klapka, nie? Tak? Tak, Fifi. Fifi. Nie wyciągaj mi roślinek. To moje pupile wyciągają mi roślinki i zjadają. Nie wiem dlaczego, czy, czemu im smakują wodne roślinki. Z drugiej strony inny kolor bodziszka. No i oczywiście następny pupilek przyszedł z krzyczuchu. Hej! Hej, co tam u ciebie? Co tam u ciebie? Poganiasz się z Fifim? Tak? Tak? Poganiasz się? Krzyczuszku? Hej! Hej, skrzyczuchu! Fifulku! Co tam będziecie robić? No to już akcja? Akcja fikołki, tak? Akcja fikołki. No i zakwitła mi hortensja o takich nietypowych kwiatach i nietypowych liściach. Taka inna odmiana. I wszystkich tych odmian nie pamiętam. Wśród koła lilii wygląda świetnie. Te jej zielono-różowe listki i różowe kwiatki. Wygląda świetnie.
Rabata z rododendronami już przekwita, ale nadal jest ładna. No i odczepił się na jakiś czas, zobaczymy na jak długo ten nasz szkodnik, który wykopywał mi z korytek kwiatki, czyli szop, szkodnik. No i róże pnące zaczynają już kwitnąć. Ta akurat jest bardzo ładnie pachnąca. Poniżej same wysiały się. Wcześniej były tutaj goździki brodate i wyglądają wśród tych róż bardzo ładnie i pachnie. Pachnie, zapach jest niesamowity. No ale i dalej zaczyna się królestwo róż. Wszędzie, gdzie tylko da się wcisnąć. Próbuję sadzić jakieś roślinki. No te jeszcze róże są w pąkach, ale coraz więcej już zakwita. No i wcześniej pokazywana kolkwicja, która no jest teraz cała pokryta kwiatami. Piękna różowa chmurka, blado-różowa. Powojnik jeszcze kwitnie też długo. Ładne, wielkie kwiaty. No i zaczyna, zaczynają juki wypuszczać swoje kwiaty. No i róża pienna szczepiona będzie miała burzę. Nagram wam później, jak zakwitnie. Takim ogromem kwiatów. Piękna jest. No i trytoma. Trytomy zakwitły już. Bardzo efektowne. Świetnie wyglądają. I więcej trytom jeszcze nie są tak rozwinięte, bo tutaj troszkę cień pada. Ale bardzo ładnie przy oczku wyglądają, jak pluska woda. Miałam zasadzone niebieskie trawki, bardzo fajnie się powysiewały, i zwłaszcza w tych położących iglaczkach w irdze i świetnie tak powiewają na wietrze. Jest bajecznie. I mój pupilek oczywiście chodzi i się upomina o mizianie. No i zaczynają kwitnąć wszelkiego rodzaju byliny. Szał kolorów. Piękne, pachnące. Piwonia czerwona już obsypała swoje kwiatki, ale za to różowa.
Pięknie wyszczeliła całym bukietem kwiatów. Goździki brodate też pachną. Szkoda, że nie da się przekazać tego zapachu. I dalej piwonie zapowiadane wcześniej, że będą kwitły. Bodziszki wystają spod hortensji i szał piwonii. Całe bukiety. Przepiękne. Żeniszek zaczyna też rozwijać. Będzie tutaj masakra. Będzie owadów, będzie kwiatów, będzie zapachów. Z tyłu wychyla swoje gałązki krzewuszka. Piękne czerwone kwiatuszki, obsypana gałąź, cała w kwiatkach. No i przy oczku pięknie już wygląda, jeszcze nie kwitnie. Jeszcze nie kwitnie wiązówka palmolistna, ale już prawie, prawie. I tak jest efektowna, bo jej limonkowe liście z tymi czerwonymi paskami są bardzo, bardzo ładne. W tym roku perukowiec po prostu pokazał całą swoją krasę. Mnóstwo owadów i mnóstwo jego drobniutkich kwiatuszków. Rabata z trytonem wygląda pięknie. Woda pluszcząca po prostu tutaj przy tych wierzbach, przy tym perukowcu daje taką otuchę. Wszystko jest tak zielone, tak wybuchło zielenią. Trawy zaczynają coraz większe być. Liście robią swoje, czerwone, żółte żurawki. No i zakwitły ogniki, no burza kwiatów, zapach niesamowity. Rybki są już po śniadanku. Podjadły sobie i chowają się pod liśćmi lilii wodnych. Katalpa niedługo będzie kwitła. Liście takie duże się je robią. Bardzo dużo daje cienia tutaj. Bardzo ciekawie jest. Pęcherznica purpurowa. Takie drobne koszyczki kwiatuszków, też takie lekko różowawe i obok ten ognik. No wyglądają pięknie. Nie chcę się po prostu odchodzić. Zawsze spędzam tu tyle czasu, ile tylko mogę, bo pachnie i jest pięknie. Mój rozbójnik zainteresował się pluszczącymi rybkami. Skrzeczuł: hu, nie wolno ruszać rybek. Ach, ach, obraziłeś się. No to ja sobie tutaj posiedzę i popatrzę.